Siemanko, z tej strony Ar 124, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zaczynamy dosyć nietypowo, bo wlatuje nowa seria na kanale. Będzie to seria z Minecraft 1.12.2. Będziemy grali na serwerze niestety nie multiplayer, ale będziemy grali na serwerze solo. Myślę, że to będzie całkiem spoko, bo będę mógł się nauczyć nowych craftów, a dla was też to może być w sumie ciekawa seria. Będą z tego live'y, będą z tego odcinki. Jeżeli seria wam się spodoba, no to oczywiście łapeczka w górę. Nazwa Minecraft 1.12.2, tak zadecydowałem, bo to jest wersja taka Minecrafta. No i to jest taki, żeby sobie pograć, może się czegoś nauczyć jeszcze na survivalu. Myślę, że survival całkiem spoko. No i przechodząc do rzeczy, tak, stworzyłem sobie serwer, wczoraj sobie na nim trochę pograłem. No i co my tu mamy? EQ, nic nie szaleje, nic zbytnio ciekawego, tutaj tylko rudę żelaza. No i kamienne wszystko, trochę drewna. Dobra, tu miałem małą ścinkę. Czekajcie, gdzie ja mam swój crafting i łóżko, żeby wam to pokazać? Tu jest. Tak, wczoraj byłem w kopalni, trochę sobie pokopałem, jeszcze nie doszedłem do poziomu diamentów, a jeszcze do tego dojdziemy. Dobra, tutaj sobie przepalamy węgiel. No i myślę, że taka seria całkiem spoko. Seria właśnie z Minecraft Pocket Edition spodobała, niestety było zbagowane, to pomyślałem właśnie o takiej serii. To jest identyko, tylko po prostu no na komputerze, czyli trochę się różni, a poza tym nie będzie bugów. I tak to normalnie tutaj sobie będziemy grali, będziemy budowali domy, będziemy chodzić do będą fajne z tego odcinki, stream. Mam nadzieję, że wam się ta seria tylko spodoba, bo Minecraft Bedwars to nie wszystko. No i dobra. Tutaj sobie przepalmy. Bardzo dobrze. I zróbmy sobie jakiś mieczyk na początek. I by wypadało od razu zrobić skrzynkę. Dobra, tutaj mamy... Matko, dobra. Tutaj pyk. Pyk. I mieczyk są... W ogóle ostatnio też w nocy jeszcze nie zrobiłem łóżka po prostu. I miałem trochę zombiaków i akurat mi dropła marchewka, z czego się bardzo cieszę. No bo jednak na marchewka nam się kiedyś przyda do plonów. Czyli całkiem spoko, dobra. Zróbmy sobie tutaj... Tak, mój crafting jest zawsze spoczko. Wiem, że to nie jest najlepsze, co ja tu robię, ale wybaczcie, wybaczcie, kiedyś się nauczę. Lepiej to robić, dobra. Zrobię sobie tutaj dwie skrzyneczki, tak o. Pyk, pyk. I dobra. Bruk oczywiście tutaj to wlatuje, to wlatuje.
To od razu ten, bo sobie zrobię żelazne rzeczy. To też. I jeszcze zaraz coś powiem, bo zapomniałem powiedzieć. Tak wiem, wbiliście coś na łapę w górę, nie powiedziałem, do kiedy macie czas, także tak, będzie do końca tygodnia. Sorry, że nie było we wtorek, ale to zobaczyłem dopiero we wtorek na wieczór, już nie miałem czasu nagrać. Ale w środę na wieczór. W środę na wieczór. Tak, w środę na wieczór, wczoraj. Dobra, bo mi się już te daty, dni tygodnia mylą po prostu. Także no, zamiast wczorajszego odcinka, który powinien być, dzisiaj będą najprawdopodobniej dwa odcinki, ewentualnie jutro będą dwa odcinki, żeby po prostu nadrobić za tamto, przepraszam, ale no wy wbiliście to późno, a nie powiedziałem limitu do kiedy macie czas, dlatego no w sumie moja wina. I spokojnie będą odcinki do końca tygodnia. Jak wbiliście, tak będzie, także no. Cieszę się, że wbiliście do 7 łapek, mówię. Seria wam się spodoba, no to możecie napisać komentarz i dać łapkę w górę. No i dobra, na pewno sobie zrobimy kill off, ale potrzebujemy patyków. I nie wiem, po co ja wysadzałem drewno. Jak drewno mi to jest mega potrzebne, bo jeszcze muszę dorobić pochodnie. Zaraz wam zresztą pokażę kopalnię. Dobra. Tu zróbmy sobie tak. Matko. Już przyciski mi się mylą. Dobra. Tutaj przełóżmy. I co możemy z tych... Jeszcze... W sumie to możemy już zacząć robić zbroję. Zbroja nam się na pewno przyda, dobra. Zawsze coś. Ile nam tu? 5. 5 w sumie. Mamy tu jakieś mięsko w ogóle? Dobra, zróbmy sobie jeszcze. Już będzie pół seta, no zawsze coś, zawsze coś. Dobra, bo my tu nie mamy w ogóle żarcia. W ogóle to jest mega dużo świn, krów. Takie stada tu są, że masakra. Całkiem spoko. Fajny właśnie teren. Tutaj ocean, ale my pójdziemy chyba bardziej w głąb. Tutaj jak widzicie, tam jest ładny teren. Myślę, że całkiem spoko miejscówka. Dobra, tutaj było cięcie, żeby was nie przynudzać, bo zbieranie świnek to chyba każdy widział w sumie. I mamy 18 wieprzowiny. Dlatego sobie to tutaj mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy, bo to by był fail. Dobra, to róbmy sobie jeszcze patyki, bo tu będą pochodnie potrzebne. I w sumie co może być naszym dzisiejszym celem? Ja na pewno bym chciał poczekać do nocy i jakiegoś pająka tutaj złapać, bo pająk byłby mi potrzebny bardzo do wędki, abym chciał mieć już konia, bo koń w tej serii to musi być priorytet, tak jak w tamtej serii. Czyli to jest po prostu jakby seria zastępcza za tamtą, tak to można chyba określić.
Dobra. Tutaj sobie przejdźmy do naszej kopalni. To jest wszystko zamierzone, moi drodzy. Tutaj był po prostu taki krater. Tutaj, jak widzicie, się trochę wkopałem. Ale to niedaleko, bo tu był taki cave. Zresztą ja go chyba całego nie zwiedziłem. Tutaj węgiel, ale na razie go nie biorę. Jak będę chciał, to sobie go wezmę. Tutaj jest coś takiego. No i tutaj jest właśnie ten dół. W sumie możemy... O! Tutaj jest żelazo, które mi się bardzo przyda. Nie, nie. Ajajaj, zginęliśmy, kurde. Te szkielety nas położyły. No, tam były 3 szkielety, a ja nie jestem zbytnio najlepiej uzbrojony, jak tylko może być. Dobra, wróćmy po te ity, żeby nam nie znikły i musimy zniszczyć te 3 szkielety, bo tam było żelazo. A ja chcę mieć seta. Chcę mieć seta, moi drodzy. W sumie to nie wiem, kiedy będzie live, ale na pewno kiedyś będzie. To was mogę zapewnić. Po prostu zobaczę, jak czasowo... O. Dobra. Ja widzę, że już mi nawala jeden. Już jeden poszedł. No to sobie szybko załóżmy zbroję. <clears throat> Dobra. Lecimy po tamtych. A trzeci? Tam coś mi upadło. I ja wraz z nim. Dobra, czy to są jakieś moje ity jeszcze? Tutaj kolejny zombiak. Tu chyba nie ma już moich itów. Albo tu coś spadło, dobra. Tu coś jeszcze spadło. O, są pochodnie. Właśnie o to mi chodziło. Co to się dzieje? Mięso z nieba. To jest chyba bug. Bug w Minecraft. Dobra. Zjedzmy sobie tutaj kurcze mięsko. I czy ja robiłem kilof? Na pewno robiłem kilof, tylko gdzie ja go mam? O, jest. Chyba wszystko. Wszystko wzięte, mam nadzieję. Dobra, wykopmy sobie to. To jest fail, że zginąłem. Ale dobra, trudno już. Było, minęło, ważne, że zniszczyliśmy tamtych. W sumie to straciliśmy całe mięsko, jakby nie patrzeć. Bo tu się to mięsko respi.
Czekajcie, gdzie jest ten bug? Ja chcę wam to pokazać. Nie wiem, no sami widzieliście, że to mięsko z nieba było, także no całkiem ciekawe. Dobra. A, to mięsko już zebraliśmy. A tamto chyba mi się po prostu skończyło, miejmy nadzieję. Dobra, tutaj muszę się tak podbudować. Mi się już nie chce kopać. No tu nic nie ma. Jeszcze jakaś ruda jeszcze. No. Także no nawet diaksów jeszcze na tym serwerze nie mam, także tu zbytnio nie ma się czym chwalić. A dobra, jeszcze dwie rudy żelaza i już mam cały secik. O ile się nie mylę. Ale to jest masakra, jakie to jest duże. Dobra, będziemy mieli na cały set. I teraz mam nadzieję, że będzie noc, bo chcę jakiegoś pająka tutaj upolować i złowić siodło i znaleźć konia. I to jest w sumie priorytet dzisiejszego odcinka. Będzie trochę długi ten odcinek, ale co tam. Czego się nie robi dla was, no nie? Dobra. Tutaj szybko tak. Dobrze, że już znam mniej więcej ten tunel, mam nadzieję, to się nie zgubię. Tak, dobra. Tutaj jest wyjście gdzieś i zgubiłem wyjście znowu, bo to wyjście jest gdzieś tu. Czekajcie. Tu było wyjście, dobra. Jest noc. Całkiem spoko, jak dla mnie. Seta to my dużo nie mamy. Mamy pół seta, także nie ma najgorzej, ale też zbytnio dobrze to nie jest. Chociaż pająka powinniśmy jakiegoś sklepać. No potrzebujemy dwie nici. Chyba dwie. Jeśli się nie mylę. Już dawno takiego survivalu na kompie nie grałem. Dobra. Tam jest Enderman. Dobra, pokuszę się o... O nie, o nie. On sklepie na 100%. Chyba że tak zrobię. I on tu wleci. Ale Endermany nie wiem, czy się nie boją wody. Chodź tu, zombiaczku, ja cię sklepię. Ta, Enderman tam na mnie czeka. O. To ja, więc słyszycie, jak on wyje? Mam nadzieję, że to słyszycie. Dobra.
Szczerze, to ja się go trochę cykam. Wkurzyłem go nieźle. Ta, on się boi mega wody. No widzicie to, jak ja tutaj Endermana, jak ja go stroluję. O nie, tutaj zombiaki mnie zaraz rozwalą. I Enderman zresztą też. Wypadałoby się tu jakoś kurde podleczyć i wygrać z tym Endermanem. Czekajcie, ja może temu Endermanowi zrobię coś takiego? A, on mnie sięgnął. Myślałem, że mnie nie sięgnie. Dobra. Mamy sytuację kryzysową. Nie powiem, że nie. Ło, ale ścinki, masakra. To chyba było tam? Nie pamiętam, gdzie to było w sumie. Mam nadzieję, że Enderman zapomniał, że my go pobiliśmy. Ale to jest pełno zombiaków, a chyba zero pająków, tak mi się wydaje. Nie, tu tego nie ma. Gdzie my żeśmy, kurczę, zginęli? To jest pytanie w sumie, bo jak ja stracę jej, to to nie będzie aż tak fajnie. Na pewno to było jakimś takim, jakby to nazwać, małym stawiku, czy coś w tym stylu. Dobra, tu widzę, że jest pełno, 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 pełno zombiaków. Mnie tu obchodzą tylko ity. A ja tutaj swoich it nie widzę. Tam jest Enderman. Pokuszę się o niego, naprawdę. Mnie chłop zdenerwował już. Tak jest.
Widzicie? Jednak się da. Jednak się udało. Szczerze wątpiłem w to. Niepotrzebnie tak jak wyskoczyłem, jak nie miałem nawet całego seta. Ale ważne, że się udało go zabić, no nie? To jest na plus. Ważne, że coś kurczę wyszło. Ale dobra. My tu po pająki przyszliśmy w sumie, a nie po endermany. O, tam pan łucznik strzela. Ale czy ktoś mi może powiedzieć, gdzie to ja znajdę pająki? Tak, muszę się żywić zgniłym mięsem, bo tam mi się skończyła. Bo reszta się wtedy przepalała. Czemu jest tak dużo zombiaków tam, a żadnego pająka nie ma? To jest zaskakujące, ale patrzcie, jakie to są ładne tereny. Tamta górka w ogóle. Ładne tereny, naprawdę. O, pająk pierwszy, dobra, chodź. Nie dropnął nici. Fajnie, naprawdę, cieszę się. Łuczników bardzo dużo, ale pająków to już trochę mniej. Ło, ale tutaj, kurczę, on tutaj nieźle mnie zrobił. Wiem, że się tak nie powinno bić, ale nie daje mi żadnej nici. W każdym bądź razie. Ja nie mogę. To całkiem słabo. Dobra, tu jest dużo pająków. Odwołuję się co do tego. O nie. Uuu, uła. To było całkiem słabe. To było mega, mega słabe. Dobra. Creeper mnie wysadził. Tam mi wszystko atakowało. Ale i tak coś źle rozegrałem. Dobra. Poczekajmy, aż się rozjaśni, to wtedy będziemy mieli większe szanse, bo się każdy zacznie jarać. A tutaj sobie tego pająka z rączki pozabijam. Dobra, trochę mi strzepnął. Dobra, wy się zombiaki palcie ogólnie. Palcie się. To są życzenia urodzinowe. No nie wierzę. Nie, małe zombiaki to są przerypane.
Dobra, przejdźmy sobie szybko tam. Po ity. Wtedy ja się mogę z każdym, kurde, tu bić. Dobra, tu już się zaczynają palić moby. Lepiej dla nas. No i tak. To było najprawdopodobniej tam. Dokładnie. Dobra. Tutaj jeszcze będziemy mieć z dirtem wszystko. Ale to nasza zbroja chyba długo nie pociągnie, jak tak dużo razy umieramy. Dobra. Gdzie są pająki? Pająki. Tam był jeden na pewno, ale to jeden to by musiał aż dwie nici dropnąć. Ale do tego zbytnio chętne nie są. No. Wiecie co, ja zrobię cięcie i po cięciu będę już miał nicie. Także. No i już jesteśmy po cięciu. Skołowałem nicie i od razu zacząłem łowić, bo stwierdziłem, że to odcinek by za długo trwał. No to jest już trzecia wędka, którą tutaj trzymam, bo dwie się zniszczyły. Także po dwóch wędkach udało się złowić siodło. I musiałem jeszcze wyruszyć wyprawę po konia. Aż tam daleko, daleko, 1000 kratek od domu. Znaczy od domu. Od tego miejsca, co to mamy wszystko. No i tak się prezentuje nasz koń. I pomyślałem sobie, że wyłowiłem też dwa name tagi i ci, co dotrwali do tej minuty, mi piszą w komentarzach, jakie imię dla konia byście dali. To chyba na tyle. Jesteś nowy na kanale, no to oczywiście suba. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, łapka w górę. Z tej strony Ar124, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Elo.